Zobaczymy, jak tym razem skończy się ta konfrontacja. Piotr Gorczyca ma coś tutaj do udowodnienia, a czy tak będzie, za chwilę się przekonamy. Wracając do klubu Vale Tudo Białystok, to tylko powiem, że szefem i całym tutaj założycielem tego klubu jest Paweł Zalewski, utytułowany zawodnik mieszanych sztuk walki, a jeszcze w narożniku zobaczyłem Żenię Zakrzewskiego, wybitnego grapplera, mistrza Unii Sportów Walki M w grapplingu, który kiedyś wygrał z Krzysztofem Kułakiem, legendą M M A w Polsce, mistrzem K S W i mistrzem Celtic Gladiator, także mocny team z Vale Tudo Białystok. Natomiast Piotr Gorczyca z K S W Sokół Sokołów Podlaski tutaj będzie miał nie lada zadanie, bo wcześniej przegrał z Adrianem Malinowskim. No i zobaczymy, co będzie tutaj się działo, a będzie na pewno się działo. Adriana Malinowskiego znam umiejętności pięściarskie. I tu już słyszymy, kibice z Białegostoku odezwali się, także Adrian Malinowski walczy, można powiedzieć, u siebie w łapach. No i zobaczymy, ach, pięknie teraz trafił lewym i prawym prostym, aż odskoczyła głowa e, Gorczycy. No ale Gorczyca tutaj ładna praca nóg, też tutaj e, lewy, prawy nie doszedł, ale widać będzie tutaj się działo, proszę Państwa. Widzimy. A pięknie teraz skontrował tutaj Gorczyca Malinowskiego. Trafił dwukrotnie. No, bardzo pasjonujący początek tej pierwszej rundy. Przypomnę, jest to kategoria wagowa osiemdziesiąt sześć kilogramów. Tutaj już cios, ciosy są bardzo mocne. W każdej chwili to może skończyć się przed czasem. Jeden i drugi dysponują niezłym uderzeniem. O, teraz znowu Patr-, Piotr Adrian Malinowski dał się trafić, ale teraz to on przystąpił do zmasowanego ataku.
Trochę chyba za nisko opuszczone, opuszczona garda u Malinowskiego. No, zacięta walka. Naprawdę może się podobać ten początek w tej pierwszej rundzie. Obydwaj kilka razy naprawdę trafili ciosami sierpowymi. Tutaj stara się zaznaczyć swoją przewagę Adrian Malinowski z Vale Tudo, ale tutaj nie pozwala na to Piotr Gorczyca i też walka o środek ringu. Och, tutaj teraz z kontry znowu Gorczyca z tylnego prostego ładnie trafił swego oponenta z Vale Tudo Białystok. Moment przerwy, wypadła szczęka. Tutaj Alf Świerzbiński już włożył i wznawiamy pojedynek. No naprawdę tutaj końcówka pierwszej rundy na skraj, można powiedzieć, nokautu.
Ring wolny.
Widzieliśmy tutaj ponownie w narożniku Malinowskiego Roberta Świerzbińskiego.
Runda druga.
Wcześniej wspominałem, wspaniałego zawodnika zawodowego z grupy Dariusza Snarskiego e, Boxing Promotion, ale wracamy tutaj do rundy numer dwa. Dzieje się w tej walce. Kibice tutaj jak mogą, tak dopingują Malinowskiego. No i on tutaj dwa razy znowu trafił tymi cepami. Warunki fizyczne podobne, nieco jakby wyższy Gorczyca. No myślę, że walka na styku po tej pierwszej rundzie, wynik jest otwarty i myślę, że tutaj będzie się działo jeszcze dużo w tej walce.
Ładne tutaj nurkowanie z przednim prostym w wykonaniu Malinowskiego. Ale Piotrek Gorczyca też tutaj stara się przyspieszyć swoje akcje. Ładnie przepuścił tutaj ten sierpowy w wykonaniu Malinowskiego. Także widać zawodnik ułożony. Jakieś przypadkowe starcie głowami zawodników. No wiadomo, czym to się kończy. Także muszą zawodnicy, szczególnie tutaj w boksie olimpijskim, uważać na takie akcje. Na szczęście sędziowie w boksie olimpijskim, amatorskim bardzo, bardzo szczegółowo wychwytują takie nieprzepisowe akcje i od razu wkraczają, przerywają i można powiedzieć czuwają tutaj nad bezpieczeństwem zawodników walczących. Widzimy tutaj Gorczyca stara się tutaj masą coś zrobić, przepycha swego oponenta z Vale Tudo Białystok. Trochę chaosu wdało się w akcję tutaj Malinowskiego. Pół minuty do końca drugiej rundy. Już zawodnicy widać troszeczkę ciężej oddychają. No ale tempo niezłe tej walki. Jak na tą kategorię osiemdziesiąt sześć kilogramów to naprawdę uważam, że tempo jest wysokie. Dużo ciosów, dużo się dzieje, dużo akcji z obydwu stron. Także walka na pewno się podoba. No i od czasu do czasu te sierpy trafiają raz po jednej stronie, raz po drugiej. No tutaj Gorczyca widać zadowolony z tej drugiej rundy, wyciągnął wnioski. No i zobaczymy, bardzo, bardzo ciekawie przedstawia się starcie numer trzy, na które z niecierpliwością już czekamy i zobaczymy, czy ten rewanż będzie udany dla Piotrka Gorczycy, czy nie. Za chwilę się wszystko okaże. Widzimy Żenię Zakrzewskiego też tutaj wcześniej wspominałem z klubu Vale Tudo Białystok. No a tu z kolei na przemian realizator pokazuje dwa narożniki. Tu już wspomniany wcześniej przeze mnie Robert Świerzbiński, międzynarodowy zawodowy mistrz w boksie zawodowym.
Też były pretendent do tytułu mistrza świata Federacji W B F. No ale wracamy do rundy trzeciej, bo będzie się działo, już widać w tej walce. Już na całego tutaj zawodnicy bez oszczędzania się przystępują do walki. Jeszcze sędzia tutaj wtrącił się, jakiś zobaczył cios otwartą rękawicą. No naprawdę tutaj zawodnicy będą starali się w tej trzeciej rundzie przeważyć szalę na swoją korzyść, bo walka jest na styku i to raz jeden, to raz drugi e, tutaj udane akcje przeprowadza. Widzimy e, z kontry teraz Gorczyca próbował dwa razy zaskoczyć e, tymi sierpowymi, w dalszym ciągu to wykonuje. Na szczęście czysto nie trafia, a z kolei Malinowski zaczął się więcej odkrywać i Piotrek tutaj zobaczył szansę i stąd te próby trafień też sierpowymi. No coraz więcej tutaj akcji w półdystansie. Ładnie zszedł teraz Malinowski z linii ciosu. No kulminacyjny moment tej walki. Zaraz zacznie się e, ostatnia minuta tego pojedynku. No i zobaczymy, czy tutaj jeszcze Adrian Malinowski coś wymyśli na tą końcówkę, bo tutaj trzeba coś zrobić, żeby wygrać, tak mi się wydaje. Podobnie i u Piotrka jest. Także sędziowie mają tutaj sporo roboty. Oj, tutaj nadział się głową Piotrek Gorczyca na głowę Malinowskiego, ale na szczęście bez kontuzji.
No i końcówka, dziesięć sekund do końca tego pasjonującego pojedynku. Oj, tutaj chwilę przegapił Malinowski, dał się zaskoczyć takim
Koniec pojedynku numer siedem. Podziękujmy zawodnikom gorącymi brawami.
mocnym cepem. No i tutaj można powiedzieć, że e, zawodnicy zasłużyli tutaj na brawa.
Po wręczeniu nagród poproszę radnego Sejmiku Województwa Podlaskiego Artura Kosickiego, przedstawiciela firmy J K B Krzysztofa Marcewicza oraz przedstawiciela firmy Valto Stanisława Podolskiego.
Walka podobała się, cały czas coś się działo. E, moim zdaniem na styku zwycięstwa któregoś z nich, także spokojnie poczekajmy na werdykt tego pojedynku. Przypomnę, Piotr Gorczyca versus Adrian Malinowski. No i zobaczymy, kto walkę wygrał. O, tutaj widzimy też byłego marszałka województwa podlaskiego, pana Artura Kosickiego. To on będzie honorował
Znamy już werdykt sędziów i w tym starciu jednogłośną ich decyzją wygrywa zawodnik z narożnika niebieskiego Adrian Malinowski!
pucharami, nagrodami zawodników tej walki. Posłuchajmy anonsera. A jednak jednogłośnie na punkty wygrywa Adrian Malinowski.